Witam, nazywam się Robert Kiepura, mam zaszczyt reprezentować zarząd spółek Tel-Met i T M C. Firma Tel-Met od wielu, wielu lat, prawie trzydziestu, branża głównie budowlana, telekomunikacyjna, także troszkę transportowa. Firma T M C założona znacznie później, ponad dziesięć lat temu, branża deweloperska, kilka biurowców na Śląsku. Ponad rok temu zetknąłem się z boksem, z moją córką, zaczęliśmy trenować pod okiem trenera Andrzeja Butowicza, który jest trenerem zero sześć Kleofas. Spodobało się, wciągnęło nas. zero sześć Kleofas to klub śląski z ogromnymi tradycjami od ponad stu lat. Znakomici ludzie. Postanowiliśmy wspierać Kleofas w jakiś sposób materialnie. My jako Tel-Met i T M C, natomiast chciałem też z tego miejsca podziękować firmie trzy W, którą udało mi się zachęcić do tego, żeby też wspierać ten klub. Firma trzy W zakupiła w tym roku sprzęt, który jest niezbędny do tego rodzaju ćwiczeń. Polecam wszystkim. Boks to jest znakomity sport. Można utrzymać dobrą kondycję. Myślę, że to nie ma znaczenia wiek. Bardzo fajny sport do trenowania. Zapraszam i zachęcam.
Wspieramy Kleofasa.